Yerba mate. Jak pić yerbę i być lokalnym patriotą? Odpowiedź w dzisiejszym vlogu. Zapraszam, Piotr Jackowski. Buenos, Paragwaj, Brazylia, Urugwaj. Czy trzeba lecieć tak daleko, aby napić się dobrej yerby? Niekoniecznie. Można uczynić to w Stalowej Woli albo Nisku i przy okazji dać wyraz swemu lokalnemu patriotyzmowi. A w jaki sposób? Siedzę sobie nie w Buenos, lecz w Stalowej Woli, moim rodzinnym mieście. I tu napiję się dobrej yerby. Mam nawet matero, na którym widnieje napis: Kocham Stalową Wolę. Tak, kocham Stalową Wolę, bo to jest moje rodzinne miasto i za nią pragnę wznieść toast. O tym, jak zaparzać yerba mate, powiedziano już wiele, a nawet bardzo, bardzo wiele. Podstawowe akcesoria to matero, bombilla, oczywiście yerba mate oraz gorąca woda. Ale woda nie może być wrząca, nie może być bardzo gorąca. Musi mieć temperaturę około 70, góra 80 stopni. Niektórzy zaopatrują się w bardzo dokładne termometry, ale drodzy Państwo, my posłużymy się sprawdzonym sposobem, który mówi nam, jak gorąca jest woda. Otóż jeżeli zanurzając palec w wodzie nie możemy tego palca utrzymać, to znaczy, że woda jest jeszcze zbyt gorąca. Natomiast jeżeli palec możemy już chwilę w wodzie przytrzymać, to znaczy, że woda jest idealna i możemy naszą yerbę zaparzać. A jaka jest woda w moim czajniku?
Test wykazał, że palec można było w wodzie utrzymać, a więc temperatura jest idealna. Możemy zatem przystąpić do zaparzenia naszej yerba mate. Moja yerba pochodzi z Brazylii, jest to produkt brazylijski i tutaj według przepisu jest powiedziane, aby yerby zasypać jedną łyżeczkę, a więc nie tak dużo. Zasypujemy naszą yerbę. Rzeczywiście pachnie wspaniale. I teraz możemy przystąpić do rytuału zalewania, co też następuje. Zalewamy naszą yerbę i zalewamy ją w matero z napisem Kocham Stalową Wolę, albowiem poprzez właśnie to matero chcemy powiedzieć, że nasze miasto, nasza Stalowa Wola to piękne, wspaniałe miejsce. Chcemy powiedzieć, że właśnie tu w Stalowej Woli możemy yerbę przyrządzić i możemy tej wspaniałej yerby się napić. Zaczekamy teraz chwilę, aż nasza yerba mate będzie dobra, aż się zaparzy. Poczekajmy chwilę. Yerba zaczyna już kusić swoim zapachem, swoim smakiem, ale jeszcze chwilę musimy zaczekać. Jeszcze chwilę cierpliwości. Nasza yerba już jest gotowa. Teraz z przyjemnością się jej napiję za zdrowie wszystkich mieszkańców Stalowej Woli. Pijemy dziś yerba mate patriotycznie. Oto matero z różnych zakątków naszego przepięknego, wspaniałego, cudownego regionu nadsańskiego i naszych nadsańskich gmin. O Stalowej Woli już mówiliśmy. Matero z napisem Kocham Stalową Wolę. Kolejne matero. Powiat Stalowa Wola, nasz wspaniały, przepiękny powiat stalowowolski i tyle gmin, które ze sobą współpracują, tyle ciekawych inicjatyw. To matero, ten kubek z powiatu stalowowolskiego upamiętnia sympozjum pszczelarskie, forum pszczelarskie Stalowa Pszczoła nie istnieje. Piąte jubileuszowe forum. Oto pamiątka, powiat stalowowolski.
I matero. I niektóre gminy powiatu stalowowolskiego. Zobaczmy. Oto matero z Pysznicy. Gmina Pysznica. Dobre miejsce do życia. Tak jest. Potwierdzam, rzeczywiście gmina Pysznica to wspaniała gmina, jest dobrym miejscem do życia. Pozdrawiam gminę Pysznica, pozdrawiam wszystkich mieszkańców tej wspaniałej gminy sąsiadującej ze Stalową Wolą i polecam. To jest matero z gminy Pysznica. Jeszcze jedno matero z powiatu stalowowolskiego, z gminy Radomyśl nad Sanem. Piękna, wspaniała gmina, gdzie San wpada do Wisły. Oto matero z gminy Radomyśl nad Sanem. Pozdrawiamy Radomyśl nad Sanem, pozdrawiamy wszystkich mieszkańców gminy, pozdrawiamy wszystkich, którzy piękne, wspaniałe inicjatywy w tej gminie podejmują. Szanowni Państwo, i sąsiedni powiat z powiatem stalowowolskim, powiat niżański. Tutaj matero starosta niżański. Pozdrawiamy Nisko, pozdrawiamy cały powiat niżański sąsiadujący ze Stalową Wolą. Trzymam w dłoni niżańskie matero. A skoro jesteśmy w powiecie niżańskim, skoro jesteśmy w Nisku, to proponuję, abyśmy na chwilę zajrzeli do Niżańskiego Centrum Kultury Sokół, gdzie niedawno wspaniały tort pokroił i dzielił wśród mieszkańców sam wiceminister sprawiedliwości Marcin Warchoł. Zobaczmy, jaka to była przepiękna, wspaniała atmosfera. Pijemy yerba mate patriotycznie. Jesteśmy na Podkarpaciu, wspaniałym zakątku naszej polskiej ziemi. A skoro mowa o Podkarpaciu, mamy tutaj matero województwa podkarpackiego, które zachęca do tego, aby wszyscy beneficjenci korzystali z regionalnego programu operacyjnego województwa podkarpackiego. Przyłączamy się, zachęcamy. Oto matero z Podkarpacia. I jeszcze jedno matero też, które zachęca do korzystania z dobrodziejstw regionalnego programu operacyjnego województwa podkarpackiego. Przyłączamy się i zapraszamy. Odwiedzajcie Państwo Podkarpacie.
Korzystajcie ze wszystkiego, co tutaj jest najpiękniejsze i pijmy yerbę patriotycznie. A teraz nadeszła wiekopomna chwila. Otóż matero z naszego przepięknego Podkarpacia, z naszych przepięknych podkarpackich gmin wypełnimy yerbą, aby wszyscy mogli się cieszyć, aby wszyscy mogli się radować pięknem naszego nadsańskiego regionu. Sypiemy yerbę matero ze wszystkich wspaniałych naszych najbliższych tutaj sąsiedzkich gmin podkarpackich. Chcemy wszystkich uraczyć yerbą, chcemy wszystkich zaprosić na Podkarpacie, chcemy, aby wszyscy tutaj się radowali, aby wszyscy tutaj się cieszyli. Zaparzamy yerbę na Podkarpaciu, zaparzamy yerbę ze wszystkich naszych najbliższych nadsańskich gmin. Zachęcamy, aby tej yerby się patriotycznie napić, aby być lokalnym patriotą, bo lokalny patriotyzm to dzisiaj, szanowni państwo, bardzo ważna sprawa. A więc pijmy yerbę patriotycznie. Za Stalową Wolę, za Nisko, za wszystkie nadsańskie gminy i za całe Podkarpacie. Zapraszamy, zapraszam serdecznie na Podkarpacie. Wszystkiego dobrego Państwu. Dziękuję za dzisiejsze vlogowe spotkanie. Do zobaczenia, do widzenia. Wszystkiego wszystkim dobrego, najlepszego. Piotr Jackowski. Kłaniam się pięknie.